Cześć wszystkim, z tej strony Karolina Dietetykuje. Zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek z serii na temat kawy. W pierwszym odcinku rozmawiałam o jej procesie, o tym, w jaki sposób jest pozyskiwana i przetwarzana. Jeśli nie oglądaliście jeszcze tego odcinka, to zapraszam do obejrzenia. Dzisiaj natomiast poruszę pięć faktów żywieniowych związanych z kawą. Po pierwsze, kawa jest źródłem antyoksydantów. Oznacza to, że wykazuje ona działanie prozdrowotne na nasz organizm. Jest ym, źródłem związków fenolowych, głównie kwasu chlorogenowego, a także źródłem witamin. Oczywiście jej głównym składnikiem aktywnym jest y, kofeina, która sprawia, że y, pobudza nas ona do działania, zwiększa motywację. No i chyba kawa jest y, największą y, używką y, na świecie, ponieważ y, podobno dziennie wypija jej ponad dwa miliardy osób na świecie, także naprawdę jej spożycie jest ogromne. Wrócę może jeszcze do tego tematu prozdrowotnego. Dzięki temu, że zawiera antyoksydanty, zmniejsza ona ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, zmniejsza ryzyko choroby Alzheimera, a także wiele innych. Po drugie, wbrew powszechnemu przekonaniu, kawa nie wypłukuje magnezu. Wręcz przeciwnie, kawa może być jego źródłem. W niektórych przypadkach literatura mówi o tym, że jedna filiżanka zawiera w sobie dwadzieścia cztery miligramy magnezu, także nawet jeśli w małym stopniu ten magnez jest wypłukiwany, to jego podaż jest wyższa i finalnie ten magnez nie jest wypłukiwany wraz ze spożyciem kawy. Po trzecie, kawa nie odwadnia. Fakt, kofeina zawarta w kawie wykazuje lekkie działanie diuretyczne, natomiast jeżeli spożywamy tą kawę regularnie, ja na przykład taką kawkę spożywam dwa razy dziennie, mm. uwielbiam kawę zarówno ze względu na jej smak i właśnie działanie, to nasz organizm wyrabia tolerancję i jakby to działanie diuretyczne już nie jest tak intensywne jak w przypadku osób, które tą kawę piją raz kiedyś. W zasadzie nie ma wtedy za bardzo tego, tego działania diuretycznego. Po czwarte, ważna jest jakość spożywanej kawy. O tym sporo mówiliśmy w pierwszym odcinku. Chodzi o to, że ważne jest to, jakie ziarna kupujemy, czy jakość tych ziaren jest dobra. Jeśli kupujemy taką kawę już zmieloną, bardzo często też no niestety cena definiuje to, czy ta kawa jest dobra, czy nie, no to jest większe ryzyko, że ziarna były Nieprzebrane, mogły być one spleśniałe, już niezdatne do spożycia, wszystko zostało po prostu przemielone, więc rzeczywiście jeśli pijecie tą kawę często, spożywacie, nie wiem, jedną, dwie, trzy filiżanki dziennie w ciągu dnia, no to zwróćcie uwagę, jaką kawę kupujecie, ponieważ ma to znaczenie. I piąty, ostatni fakt związany z piciem kawy, to nie powinna być ona spożywana do posiłku. Szczególnie jest to związane ze zmniejszoną wchłanialnością żelaza, czyli jeśli sobie wypijemy taką filiżankę kawy do posiłku, szczególnie bogatego w żelazo, czyli na przykład, nie wiem, będziemy jedli polędwicę wołową, czy ogólnie wołowinę, albo jajka, no to wtedy i, po, i popijemy ten posiłek tą kawką, no to jest zdecydowanie większe ryzyko, że wchłanialność tego żelaza będzie zmniejszona. Także szczególnie tyczy się to kobiet, dziewczyn, bo tutaj bardzo często występują niedobory żelaza, my mamy zwiększone zapotrzebowanie na ten składnik mineralny i też w przypadku właśnie, nie wiem, menstruacji tracimy sporą ilość tego żelaza. To tutaj warto zapamiętać, że jeśli dziewczyny idziecie na śniadanko na mieście i bierzecie sobie, nie wiem, jajko poché na, na toście z awokado albo zamawiacie szakszukę i do tego zamawiacie kawkę, no to lepiej rozdzielić to i wypić tą kawę gdzieś po godzinie. Słuchajcie, to tyle na dziś. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to zapraszam do komentowania, lajkowania i oczywiście do subskrybowania. Życzę Wam miłego dnia. No i co? Miłej kawki. Cześć!